Co tam? Nie do końca wiem, gdzie mamy iść dalej.
Hmm. Well, I'm here. The problem is how to get in.
Tu? O! Nice. O tak, już ci otwieram.
Oh! You've managed to open the door? You've got some skill.
No. O kurwa, żebyś wiedział.
Beyond this cave.
Friendly? No mam nadzieję, że friendly. Słabo wyglądasz.
You... You're going to cross the bridge?
E, no.
Bandits attack, taking any woman they could find. They favor the young and fair, but they won't hesitate to take married women either, if it means leaving with something. I only managed to escape because my husband fought them off. Hill's is just across the...
Z życiem idziemy dalej? Psuje nam nastrój.
If that's where you're going, please look for my family.
<laughs> To prawda, jest strasznie smutne, jakby to nie jest tak, że jej zabili jej rodzinę, czy musiała uciec, jakby come on. Mogło być gorzej.
Got any food to spare?
Jezu, spokojnie, bo mi rękę zjesz. Przepraszam. Niemiło. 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 Nie robi się tak. Niemiło. Naprawdę niemiło. No dobra. Easy. Get fucked. What a thrill. Bardzo długie animacje ma ta włócznia. Dzień dobry wszystkim, hej. Wiem, że trochę późno zaczynamy tego streama. Aha, ale aczkolwiek, no tak czasami wychodzi w życiu, że nie można zacząć rzeczy wcześniej, bo trzeba je zrobić później. No ale jak je robicie później, to nie jest to samo, jakbyście je zrobili wcześniej, co nie? Dobra. Czy on się właśnie wysadził? O mój Boże, on się właśnie zabił. O Jezu, jak go ścięło. O, czaszki. Skulls for the skull front, eh? Type shit. O, nie możemy tu wejść? Come on. And rock? No. O.
Dobra, puść mnie, puść mnie, puść mnie, puść mnie. God damn. What up, bitch? Insane jiggle physics, by the way. Bitch? Easy? O, ładnie. Hej. Co tam?
I came through the pass, and as I approached the forest, the illusions intensified. The monster must be hiding within. My long search has finally come to an end, and now my soul may find solace. You possess great strength. Will you join me in the forest to end this demon once and for all? Should I fall prey to bewitchment, stop me at any cost. I would not wish to be a pawn to darkness and cause havoc.
Na co się tak właściwie zgadzam? Sure.
Ah, ha, ha, excellent. Make your preparations, then let us reconvene in the woods.
Nie, to nie jest tak, że go nie słuchałem, po prostu nie zwracałem uwagi, co on do końca mówi. Pamiętajcie, czat, macie wolną wolę, możecie zrobić wszystko, co tylko chcecie. Na przykład zeskoczyć tam. Ale ja tego nie zrobię. W taki sposób użyję wolnej woli. O Jezus, jest ciemno. Jednak nie jest ciemno. Z czym ty jesteś? What the fuck? We chill, right? Mm. Jak ja to przeżyłem, czat? Holy fuck. No dawaj, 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 dawaj. O! Prosto w łeb. Easy. Czat easy. First try. O, to ty, znowu. Girl, you good? Co zrobiłaś tym typem?
The downfall of mortals Is the primordial deity's punishment.
Ty go zabiłaś?
The fact that you're still standing means you're chosen. Either way, I was sent here by the primordial deity himself. Yet the people remain blind to his will. Their ignorance has led to nothing but war and suffering. Tell me, if sacrificing the worthless could save the world, would you do it?
Ja myślę, że żeby dostać od niej bonusy, powiemy, że tak. Że się zgadzam. No, I agree. Pewnie. Nie mam... Raczej nie. Raczej, raczej nie, ale jest hot, więc...
Good. Then follow my words, and I'll use that resolve to help lift your curse.
Dzięki. God damn the jiggle. Bloodied steamed bunny bun. Nie będę przecież jadł jedzenia z krwią. Szanuj... No, idź. A, o Boże, to ty jesteś. O, ale te dźwięki są obrzydliwe. Serio? The bloodied steamed bunny bun? Chcesz to zjeść? Ziomie, a myślałeś, żeby wyjść z tego słoja?
Well, well, if it ain't the little lady herself.
No nie wiem, czy taka little.
Let me get your client thought you'd...
I don't know. Fuck do you mean demon manifested? Co ty gadasz? Let me dodge, bitch. God damn. God damn. Czy to znak od gry, że powinniśmy się ubrać? Bitch! Tego jak podziurawili.
What is the will of the Lord?
Fuck bitches get money. Nie można tu parkować. Oh, fuck me.
The wheel of fate turns beyond our eyes.
Okej, może być.
In this timeless illusion, where does our true path lie?
God damn!
At last! <laughs> You've come before me. I shall cleanse all!
Nie jestem gotów na tego bossa.
Start fall!
Just saying. God damn!
A mere mortal thinks to best me?
God damn! Respectfully. Yy, dobra, chłopaki, poczekajcie na mnie chwilę. Zaraz do was przyjdę. Nie starałeś się, nie? Czy to będzie kolejny boss? Fuck that. Jak wleciał. Oh, fuck. O, nie lubią się. Jak dla mnie? Jak najbardziej. Well. Głupio wyszło. Nara! Nara! W ogóle czy Mercury nie jest trujący? To nie jest rtęć? Bo my to zbieramy, dotykamy to rękami. Big jar. Kurwa, ale się wystraszyłem. Nie robi się tak. Co mnie kurwa zabiło? To mnie... To mnie zabiło. Co mnie zabiło? Jak to wygląda? Holy fuck. O mój Boże. Ach. O, o kurde. Ej, nie, ja mam dużo dusz. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Proszę. Przepraszam. Jezu, nie wiem, czemu się denerwuję. Nie powinienem się denerwować. Złość piękności szkodzi. No mi już nie zaszkodzi na szczęście. <laughs> Wiecie jak jest.
A! Zostaw mnie! Nie wyrażam zgody. Kurde bele. Nie robi się tak. Blight nas chyba tak zabija, co nie, czat? To nie jest Blight, czy to jest Blight? To drugie. Jaki to był kolor? Czy to było Despair? What the fuck? Małże. Hm? Czy to powiedział SpongeBob? SpongeBob. <laughs> The bird creatures that haunt these woods are ascended bow people. Ascended bow people they are. Czemu gadacie jak Yoda? Mmm, from their hanging coffins they rise, taking to the skies to soar into the forest and gather into settlement. Nie, on mówił normalnie, nie jak Yoda. Guided by the enlightened, they erected this altar. Human sacrifices nourish their twisted deities. Intruder, beware! Mm, heed these words and flee while you still draw breath. No, on też mówił kind of normalnie. Trochę jak Yoda, ale nie do końca. Tak, słucham? Nie. Nie, dzięki. Nie. Mm-mm. Nie, nie potrzeba. Nie, już, nie. I'm good. No, ale cię zmałżyło? Czat, czy małże normalnie też są zabójcze? Czy tylko jak próbujecie je zjeść? Chyba odpowiada na moje pytanie. Możesz mnie wypluć?
Still on my tail, yeah?
Nie mam pojęcia, jakim ty jesteś stary.
This is for my fallen brethren!
Skończyłeś? Nie wiem, czy ty spadniesz może? No właśnie. Nie chcę spać z tobą! O mój Boże. Skąd ty wiesz? Nara. <laughs> A ja mam, mogę mieć taki łeb jak wy. Chwila, mogę mieć taki sam łeb jak wy. Czy będziemy się lubić wtedy? Nie, lubimy się. Yo, yo. Tej samej starej. Jesteśmy z tej samej starej, ziom. Patrz, widzisz? Mam łeb taki sam jak ty. Czat to chyba nie działa. Może mnie nie lubią. Klam! To się zapadnie, prawda? Tak, myślałem. Nie mam pojęcia, co do mnie mówisz, laska. Czy ona robi point down? Co za sucz. Małże. Małże. Dużo małży. Małż czy małży? To doskonałe pytanie, czat. I nie odpowiem wam na nie, bo nie wiem, bo ja je zadałem, więc to znaczy, wiecie co, generalnie jak zadajecie pytanie, to nie znacie na nie odpowiedź, nie? I właśnie ja to teraz zrobiłem. Nie! Tak, właśnie zobaczyłem w ostatniej chwili. Puść mnie! O? O, ty. Nie rozumiem cię.
O, szlak by to. Eee... Eee... Mm, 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 mm. Myślicie, że prosto do tego? Dlaczego? Pytanie, co lepsze, małże czy szczury? Wiesz co, to jest doskonałe pytanie, zależy jak, zależy co chcesz osiągnąć. Jeżeli chcesz z kimś porozmawiać i po prostu mieć kontakt z kimś, to szczury, szczury, bo czasami mogą ci dać klucze, czasami mogą ci dać dobrą radę, a małże są takie, że jak z nimi gadasz, to ci wpuszczają w pierdol. Także wszystko zależy od tego, co potrzebujesz właśnie w życiu. Eee. Eee. Aż mu zdrygnęło trochę. Przeżyliśmy! Jej! Yippee! Uhu! Nie! Nie! Ała! I mean, jestem w stanie ci to wybaczyć. The tomb of the apothecary. It seems you can investigate the loose mound of dirt. No jasne. Czy my musimy zrobić jakąś emotkę? Czy to o to chodzi? Czy my nie mamy dosłownie emotki, która się nazywa Search Dirt, czy coś takiego? Egzamin, może to. O to chodzi? No way. Naprawdę? Ale jestem zajebisty!
More of your kind, I see.
More of your kind, masz na myśli kobiety?
Another warrior full of
A. I przy tym geniusz. No kurde, wiadomo, wiadomo, w końcu ktoś, kto rozumie, jak ja myślę. Jeszcze przy tym jest napisane błędnie, czat. <laughs> Czyste I Q, czat. Nigdy nie spotkacie kogoś tak mądrego jak ja. Naprawdę. Usunął? Czat naprawdę tak napisał. Ej. Uwierzcie mi, proszę. A to ty. Co tam? You good?
Oh, seeing you here in Hillswatch gladdens me greatly. I just crossed swords with Ai Nungti, the rebel leader.
Mhm.
<laughs> uh, his cheap tricks made me tickle all over.
A czy nie leżysz tu ranny?
I rested here for a bit after the fight. But when I woke up, my possessions were all gone.
Rested here, te.
Ah, what's lost is lost. But it won't stop me from roaming these lands.
Ups. Myślicie, że mnie słyszeli? O, mogę z tobą pogadać. Z wami. Siema, ziom...
Perhaps it's the drink, but there are things I must tell you.
No.
If you want to do good, you'd be wise to steer clear of Cloudspire altogether.
No. Nie. A...
The armies there have been clashing for months, <sighs> and neither side's gaining Around. You must be looking for Einangti as well.
Nie wiem, kogo szukam, stary, szczerze.
Take my advice. He's not someone you want to trifle with lightly, lest you intend on throwing your life away.
Jestem nieśmiertelny.
These are dark times indeed. I advise you to throw those chivalrous dreams to the wind.
Pijani są?
Come.
Nie spełni rozumu.
Let's pour another glass.
Ale dali mi trochę, są mili. Jak się trzymasz? <laughs> Jezu, przepraszam.